Przez 30 lat tworzyli zgrany duet, ona królowa polskiej sceny, on opoka w cieniu jej blasku. Nikt nie spodziewał się, że to wszystko rozpadnie się nagle, w ciszy, gdy jej nie było w domu. Gdy pewnego dnia Maryla Rodowicz wróciła do swojego domu, zastała puste pomieszczenia i przejmującą ciszę, która wydała się jej dziwnie niepokojąca. Nie było żadnych walizek, żadnych osobistych drobiazgów Andrzeja, żadnego śladu jego obecności. W powietrzu unosiła się jednak trudna do zignorowania pustka, jakby ktoś właśnie zamknął za sobą rozdział życia i odszedł bez słowa. Dopiero później dowiedziała się, że pod jej nieobecność mąż spakował rzeczy i wyprowadził się, zabierając ze sobą dwie ciężarówki pełne wspomnień, przedmiotów codziennego użytku i prawdopodobnie również nadziei, które kiedyś wspólnie snuli. Nie zostawił po sobie nawet karteczki, tylko ciszę i pustą przestrzeń, w której jeszcze chwilę wcześniej tętniło życie. Maryla Rodowicz od dziesięcioleci uważana jest za ikonę polskiej sceny muzycznej. Jej piosenki śpiewają kolejne pokolenia, a charyzma sceniczna przyciąga tłumy. W świecie artystycznym osiągnęła niemal wszystko, od sukcesów fonograficznych, przez prestiżowe nagrody, aż po uwielbienie fanów, które nie słabnie mimo upływu lat. Jednak za blaskiem reflektorów kryje się prywatny świat, pełen bolesnych doświadczeń, cichych rozczarowań i niespełnionych nadziei. W życiu uczuciowym Maryli nigdy nie było łatwo, choć serce miała wielkie i otwarte, niejednokrotnie trafiała na mężczyzn, którzy nie potrafili udźwignąć ciężaru prawdziwego uczucia. Każdy kolejny rozdział miłosnej historii kończył się łzami i poczuciem pustki. A rana po jednym z tych związków, choć czas nieco ją przygładził, wciąż pozostaje żywa i bolesna. W wywiadach i dokumentach artystka coraz częściej wraca wspomnieniami do zakończonego przed kilkoma laty małżeństwa, które odcisnęło na niej szczególnie silne piętno. Była to relacja pełna namiętności, ale i trudnych emocji, z którymi musiała sobie poradzić, będąc jednocześnie osobą publiczną. To właśnie o tej relacji opowiadała w dokumencie zatytułowanym Maryla. Tak kochałam, gdzie z niezwykłą szczerością i otwartością dzieliła się swoją historią. Wśród wielu wspomnień pojawił się także Andrzej Dużyński, mężczyzna, który przez 3 dekady był częścią jej życia. Poznali się w 1985 roku w zupełnie niepozornych okolicznościach, a wszystko zaczęło się od sugestii Agnieszki Osieckiej. Poetka i przyjaciółka Maryli z przekonaniem powiedziała, że dość już tych artystów w jej życiu. Zamiast kolejnego wrażliwego duszpasterza sztuki, poleciła jej kogoś zupełnie innego, konkretnego biznesmena, który miał nie tylko stabilną pozycję, ale również osobowość, która mogłaby przyciągnąć Marylę na dłużej. Andrzej Dużyński pojawił się w kawiarni, by odebrać swoją partnerkę, a tymczasem przypadek, czy może przeznaczenie, sprawił, że jego spojrzenie napotkało wzrok Maryli. Wysoki, postawny blondyn, zmierzający w jej stronę z pewną siebie postawą, od razu przykuł jej uwagę.
Kiedy ich oczy się spotkały, coś zadrżało w powietrzu. Ten moment, choć krótki, miał w sobie coś elektryzującego. Wymiana spojrzeń, krótkie pytanie i odpowiedź. To wszystko wystarczyło, by rozpalić iskrę, która wkrótce miała rozwinąć się w płomień uczucia. Nie czekali długo. Już po kilku miesiącach wspólnych spacerów, rozmów do późna, romantycznych gestów i planów na przyszłość, postanowili przypieczętować swoją relację. Ślub odbył się z dala od mediów, bez blichtru i fotograficznych fleszy. Wśród gości znaleźli się tylko najbliżsi, a świadkami byli Agnieszka Osiecka oraz Seweryn Krajewski. Ten gest nadawał wydarzeniu szczególny charakter, symboliczny, niemal artystyczny. Niedługo później, w 1987 roku, na świat przyszedł ich syn Jędrzej. Był dla nich dowodem na to, że łączy ich nie tylko namiętność, ale również chęć zbudowania rodziny, wspólnego życia, które miało przetrwać próbę czasu. Przez kolejne 3 dekady tworzyli zgraną parę, której nic nie zapowiadało kryzysu. Często pojawiali się razem na wydarzeniach kulturalnych i towarzyskich, zawsze uśmiechnięci, z ciepłem spoglądający na siebie. Otoczenie widziało w nich przykład zgodnego małżeństwa, wzoru do naśladowania. Andrzej zarządzał sprawami domowymi z dokładnością i rozwagą, Maryla zaś nie zwalniała tempa w pracy artystycznej. Ich role się uzupełniały, a relacja wydawała się pełna harmonii. Dużyński powtarzał, że Maryla to nie tylko kobieta jego życia, ale także najbliższa przyjaciółka. Ona z kolei podkreślała, że w jego ramionach czuła się bezpieczna jak nigdy dotąd. Jego postawna sylwetka, mocne ramiona i opiekuńcza natura dawały jej poczucie spokoju i stabilności, którego tak bardzo potrzebowała po latach burzliwych relacji. Dla wielu był to związek jak z bajki, ona królowa estrady, on szanowany przedsiębiorca, razem budujący dom pełen miłości i ciepła. Katarzyna Gartner, kompozytorka i bliska przyjaciółka Maryli, mówiła, że Andrzej był dla niej niczym tarcza, opoka, przed którą świat musiał się zatrzymać. Przy nim mogła odpocząć, zwolnić, poczuć się zwyczajnie, jak kobieta, która w końcu nie musi być silna dla wszystkich. Muzyk Andrzej Kleszczewski wspominał z rozbawieniem pierwsze spotkanie z Dużyńskim, gdy ten zdyszany i obładowany walizkami przybiegł na peron pociągu, by pomóc Maryli. Jego gesty mówiły jedno, był w niej zakochany po uszy, gotów na wszystko, by ją uszczęśliwić. Takich obrazów było więcej. Mężczyzna, który dbał o każdy szczegół, który szedł za nią krok w krok, choć nigdy nie próbował przyćmić jej blasku. Ich wspólna historia, budowana przez ponad 3 dekady, wydawała się być niemal niezniszczalna, niczym solidny gmach, który przetrwał niejedną burzę. Przez lata tworzyli obraz pary, która mimo odmiennych charakterów potrafi znaleźć równowagę i czerpać siłę ze wzajemnego szacunku i miłości. Gdy wreszcie nadszedł moment, w którym świat dowiedział się o ich rozstaniu, było to niczym nagłe oberwanie chmury w środku spokojnego dnia.
W 1985 roku rozpoczęła się ich wspólna droga, która przez wiele lat wyglądała na stabilną i pełną wzajemnego wsparcia. Dopiero w 2016 roku pojawiły się pierwsze niepokojące sygnały, które wyłapywały media, ale których nie chcieli dostrzec ci, którzy wierzyli, że taka miłość nie może się rozpaść. W jednym z wywiadów Maryla przyznała wprost, że od pół roku jej mąż nie mieszkał już w ich wspólnym domu. W tamtym czasie nie traciła jeszcze nadziei, miała cichą nadzieję na pojednanie, próbowała nie dopuszczać do siebie myśli, że coś naprawdę się skończyło. Podkreślała, że mimo fizycznego oddalenia Andrzej nadal utrzymywał kontakt, opłacał rachunki, dbał o dom, samochody i sprawy praktyczne. W jej oczach ten gest miał w sobie coś szlachetnego, coś, co dawało jej poczucie, że mimo kryzysu nie wszystko jeszcze zostało zaprzepaszczone. Relacja, choć wyraźnie osłabiona, nadal istniała, a ona nie chciała przerywać jej pochopnie. Jednak z czasem prawda okazała się znacznie bardziej brutalna niż przypuszczała. Ich małżeństwo nie miało już szans na odbudowę, choć dla niej jeszcze długo wydawało się, że to tylko chwilowe ochłodzenie, przejściowy moment, z którego można się podnieść. Gdyby była to relacja oparta na głębokim duchowym porozumieniu, gdyby naprawdę łączyło ich coś więcej niż codzienne obowiązki i wspólna przeszłość, być może przetrwałaby wszystko. Tak przynajmniej uważała Katarzyna Gartner, która od lat towarzyszyła Maryli i znała ją z bardziej intymnej, prywatnej strony. Artystka to nie tylko scena i światło reflektorów, to również wrażliwość, emocjonalna intensywność i potrzeba bycia rozumianą, nie tylko przez otoczenie, ale przede wszystkim przez partnera. Kobieta o duszy artystki potrzebuje szczególnego rodzaju obecności, której nie sposób zastąpić codzienną troską o rachunki i organizacyjne sprawy. Potrzebuje kogoś, kto potrafi wyczuć najdrobniejsze zmiany nastroju, kto rozumie jej lęki i zachwyty, kogo nie przytłacza jej sława, lecz potrafi być dla niej cichym azylem. W dokumencie poświęconym jej życiu Maryla wyznała, że mąż opuścił dom pod jej nieobecność, w sposób całkowicie zaskakujący, niemal teatralny. Nie było wcześniej poważnych rozmów, nie padły słowa ostateczne, nie było sygnału, że oto zbliża się definitywny koniec. A jednak coś zaczęło się zmieniać. Wspominała, że kobieca intuicja dawała jej znaki, których nie potrafiła jeszcze w pełni zinterpretować. Coraz częściej zauważała, że Andrzej nie rozstaje się z telefonem, że nawet do łazienki zabiera go ze sobą, jakby nie mógł pozwolić sobie na choćby chwilę odłączenia od innego życia, które najwidoczniej toczyło się równolegle. O 22 każdego dnia oddalał się do pokoju na górze, tłumacząc się pracą, która nagle stała się bardziej absorbująca niż dotychczas. Zachowania te nie były jeszcze jednoznaczne, ale z tygodnia na tydzień pojawiało się ich coraz więcej. Stopniowo przestał jadać w domu, co tłumaczył troską o zdrowie i koniecznością stosowania diety, którą jego żona rzekomo ignorowała.
Powiedział jej nawet, że jej gotowanie nie sprzyja jego zdrowiu, zarzucając, że do wszystkiego dodaje masło. Z jego ust padły nawet groteskowe zarzuty, że potrafi upiec łososia na całej kostce masła, co ją dotknęło i rozbawiło jednocześnie, bo nie miało żadnego pokrycia w rzeczywistości. Jego słowa wydawały się być pretekstem, nieporadną próbą usprawiedliwienia zmian, które zachodziły w jego sercu i głowie. Z biegiem czasu dostrzegała też, że staje się podejrzliwy, nieufny, jakby z każdym dniem coraz bardziej oddalał się od niej emocjonalnie. Zaczynał obsesyjnie dbać o sylwetkę, liczyć kalorie, analizować skład każdego posiłku, jakby to właśnie kuchnia miała być powodem jego frustracji. Ale dla niej, mimo wszystkich tych sygnałów, związek nie był jeszcze skończony. Nadal wierzyła, że to trudniejszy moment, przez który trzeba przejść. Nie sądziła, że jej małżeństwo, które trwało 30 lat, może zakończyć się tak nagle, bez ostatniej rozmowy, bez szansy na zrozumienie, bez cienia nadziei. Maria Szabłowska, dziennikarka i wieloletnia znajoma pary, potwierdziła później, że Maryla długo nie chciała przyjąć do wiadomości, że coś rzeczywiście się psuje. Jej psychika broniła się przed tą myślą, odsuwała ją jak najdalej, jakby wypowiedzenie jej na głos miało przypieczętować koniec. A kiedy już stało się jasne, że Andrzej nie wróci, że to nie jest chwilowe nieporozumienie, tylko trwałe rozstanie, wtedy wszystko się w niej zawaliło. Rozwód, który ostatecznie sfinalizowano w 2021 roku, był dla niej dramatem, który rozgrywał się nie tylko w sądzie, ale i w jej duszy. To nie był zwykły rozwód, o którym mówi się szeptem. Był to spektakularny koniec miłości, komentowany przez wszystkie media, analizowany na łamach gazet, omawiany w telewizji. Dla Maryli, osoby wrażliwej i oddanej, to była katastrofa. Tym bardziej, że została postawiona w zaskakującej sytuacji, kiedy dowiedziała się, że Andrzej wybrał Marię Szabłowską na świadka. To wywołało dodatkowe emocje, zaskoczenie, a może nawet poczucie zdrady. Sama Szabłowska przyznała, że nie miała świadomości, co oznacza taka rola i jakie będzie miała konsekwencje. Powiedziała później, że Andrzej w rozmowie z nią wyznał, iż życie u boku gwiazdy takiej jak Maryla to trudne wyzwanie. Wymaga wielu wyrzeczeń, szczególnie jeśli chodzi o czas. Jego słowa sugerowały, że czuł się zaniedbany, że brakowało mu obecności żony, zbyt pochłoniętej koncertami, próbami, nagraniami i projektami. To właśnie ten rozdźwięk pomiędzy jej życiem zawodowym a jego potrzebą codziennej bliskości, według niego, miał być przyczyną końca. Choć na zewnątrz przez lata wszystko wyglądało idealnie, w głębi duszy powoli gasło to, co niegdyś ich połączyło. I chociaż Maryla przez długi czas nie chciała tego widzieć, w końcu musiała się z tym zmierzyć. Została sama, z piosenkami, które śpiewały o miłości, i z ciszą, która nadeszła, kiedy drzwi za Andrzejem zamknęły się po raz ostatni.